Hej, witajcie w nowym filmiku. Dzisiaj pokażę Wam resztę biżuterii. Będą to kolczyki i niektóre kolczyki z y, przywieszkami. Teraz pokażę Wam kolczyki y, bardziej ozdobne, długie, wiszące. Kosztują dziesięć złotych. Tak wyglądają. Czekajcie, muszę się przesunąć. Tak wygląda. I mają takie zapięcie. Jak powiedziałam, kosztują dziesięć złotych, bo są takie ozdobne. Następne kolczyki są to listki. Takie różowe. I tu są dwa listki. Kosztują cztery złote. Następne kolczyki są to listki. Takie różowe. I tu są dwa listki. Kosztują cztery złote. Teraz mam kolczyki kuleczki różowo-bordowe. Takie. I mają haczyk i, i zatyczki. Każde kolczyki moje mają zatyczki. Kosztują pięć złotych. Teraz mam kolczyki w kształcie sopli lotu. Złote z cyrkoniami. Mam nadzieję, że widać. I kosztują pięć złotych. Kolejne kolczyki są to jakby łezki pomarańczowe albo ma, może bardziej bursztynowe. Mam nadzieję, że widać. Kosztują cztery złote. Kolejne kolczyki są to kuleczki beżowe. Takie.
Mam nadzieję, że widać trochę ten wzór. Kosztują cztery złote.
Następne
Następne kolczyki mam droższe, bo kupiła je moja mama, ale jej nie pasują. Jest, y, są to żmije Ksuping. Takie. Mają takie zapięcie. Kosztują dwadzieścia złotych. Teraz mam zestaw kolczyki, przywieszka i gwiazdy. Bardziej może na Sylwestra, na, albo na Boże Narodzenie. Są to takie kolczyki. Złote, srebrne. Mają taki bigiel i przywieszkę. Kosztują dziesięć złotych. Kolejne kolczyki są to kulki brązowe. Takie. Kosztują cztery złote. Teraz mam śliczne zielone małe kwiatuszki. Może dla małej dziewczynki. Tak wyglądają. Takie jakby holo trochę. Jeśli chcecie bliżej jakieś zdjęcie biżuterii, to napiszcie do mnie na Instagrama. Prześlę wam. Nie wiem, czy wam powiedziałam. Te wcześniejsze kwiatuszki, kolczyki kosztowały cztery złote. A teraz mam róże, kwiaty. Róże, kwiaty, no tak. Kolczyki. Tak wyglądają. Z tyłu, tak. I kosztują pięć złotych. Następnie mam y, romby, to są chyba takie, z takimi paskami. I też są po pięć złotych. Kolejne kolczyki są to romby złote i w środku mają yy, to chyba jest kuleczka yy, biała, taka przezroczysta.
Tak wyglądają kolczyki. Są po pięć złotych. Kolejne kolczyki są droższe, ponieważ ja je kupiłam, ale jakoś mi nie pasują. Kosztują trzydzieści złotych. Czekajcie, coś tu się stało. Moment. Źle siedzi kolczyk. Są to niebieskie takie listki. I są w środku cztery. Już wam pokazuję. Tak wyglądają. Tu są takie cztery listki. Są plastikowe. Kosztują trzydzieści złotych. Kolejne kolczyki są to takie fioletowe, nie wiem, makaroniki można powiedzieć. Tak wyglądają. Kosztują pięć złotych. Następne są to kółka. Takie małe. Już wam pokazuję. O. Tak wyglądają. Kosztują cztery złote. Kolejne kolczyki są to łezki. Takie kryształki. Tak wyglądają. Z przodu kryształek, a z tyłu takie srebrne. Kosztują cztery złote. Kolejne kolczyki są to takie żółte kuleczki z kwadracikami. Nie wiem tylko, czy to będzie widać. Tutaj mają takie, takie kwadraciki. Są po cztery złote.
Następnie mam.
Kuleczki czarne z takim wzorkiem. Kosztują pięć złotych. Wcześniej pokazywałam wam kolczyki, kryształki i łezki, a teraz mam kolczyki i przywieszkę. To, to są kolczyki i przywieszka. Kosztuje osiem złotych. Teraz mam kolczyki wkrętki serduszka. Już wam pokazuję. Tak wyglądają.
Kosztują cztery złote. Teraz mam zestaw kolczyki i, nasz, i przywieszka. Ciężkie są te kolczyki. Tak wyglądają. I przywieszka. Tak wygląda. To kosztuje osiem złotych. Zmieniłam yy, odwrotnie telefon postawiłam. Mam nadzieję, że będzie lepiej. Wcześniej pokazywałam Wam yy, kolczyki beżowe, a teraz mam przywieszkę do tego. Kosztuje, teraz mam przywieszkę taką, jak Wam przed chwilą pokazywałam, tylko z dwoma kuleczkami. Już Wam pokazuję. Tak wygląda ta przywieszka. Kosztuje pięć złotych. Teraz mam kuleczki małe, takie żółte. Kosztują cztery złote. Przedostatnie kolczyki są to takie kwadraciki pomarańczowe. Moment. Się zaplątało tutaj. Czekajcie moment. Tak wyglądają. Są to takie małe kwadraciki. Kosztują cztery złote. Ostatnie kolczyki są to perełki i wkręty takie małe. Tutaj mają yy, takie dżety. I tak wygląda wkręt. Kosztują pięć złotych, bo ja je kupiłam, ale dla mnie są za małe.
Oczywiście jak to ja usunęłam plik z końcówką, yy, więc to wszystko, co miałam Wam dzisiaj do pokazania. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli jesteście czegoś ciekawi, to zapraszam Was na Instagram, napiszcie do mnie. Jeśli film Wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się. Pa, pa.